Dotarliśmy, jesteśmy na miejscu. Teraz idziemy nad jeziorko, właściwie już jesteśmy nad jeziorkiem. Oczywiście jesteśmy genialni i wybraliśmy się na wyprawę przez las w sandałkach i z wózkiem dziecięcym. Spoko, jutro weźmiemy plecak. W każdym razie jesteśmy już na miejscu, pokażę Wam, jak tu pięknie. Co się wyprawia? Takie miejsce, gdzie można karmić zwierzątka. <laughs> Dostaje się karmę na wejście. Tu jest, kochanie, jeszcze jeden. I można karmić zwierzątka.
Chodź, kochanie, tutaj, zobacz. Chodź, Kubusiu. No, daj mu, daj mu. Nie wiem, czy on zje marchewkę, czy nie woli sałaty na przykład. A zobaczymy, czy zje sałatę króliczek, zobacz.
Mają taki duży wybieg, więc jest super.
Są tak obżarte, że nie chcą jeść.
Coś tam podjada.
Daj mu sałatę.
Tutaj mamy pawia. Jak wiecie, mówiliśmy, że nie jesteśmy za bardzo zwolennikami takich miejsc, ale w związku z tym, że chcielibyśmy nauczyć naszego dzieciaka szacunku do zwierząt, to chcemy mu pokazywać ich jak najwięcej. Tu jest paw. Na szczęście jest tutaj, myślę, całkiem fajnie. Zwierzątka mają dosyć duże wybiegi. Tu są perliczki. Tutaj mamy kury. I super jest to, że dzieciaczki, szczególnie z miast, mogą poznać zwierzątka, no takie typowo wiejskie, hodowlane, które już po prostu znikają a tu indyczek, z wiejskich widoków.
Proszę.
Chlebek zje.
Jakie to jest dziwne w dotyku to czerwone.
Ej, to jemu to nie przeszkadza, tak mu dynda.
Nie wiem.
No nie przeszkadzałoby.
Jest jakie jest nieprzyjemne. <laughs> Karmienie indyka było męskiego indyka. Było dla mnie jednym z najdziwniejszych przeżyć w życiu. Czułem się, jakby wywalony na wierzch mózg z wiszącą moszną zjadał ode mnie ziarna. Tak się czułem. Taki był w dotyku. Znaczy nie dotykałem mózgu, ale moszne mi się zdarza. Wiaderko?
Tu mamy kaczuchy.
Masz, Kubusiu.
Przyszły kaczki po jedzenie.
Proszę, masz. Rzucaj ptaszkom.
Daj też rzucę kaczuszkom.
W jaki sposób oni poszli, nie?
Cześć, osiołku. O, ty jesteś biedny taki.
Żel, żeby ludzie kupowali i ten, i ich to nie kosztuje.
Ty jesteś taki biedny. Chodź szybko, szybko, szybko! Szybko! Szybko, szybko, szybko!
Boi się.
Zobacz, jak tatuś daje, zobacz.
No.
Widzisz? Daj tak osiołkowi. Ale tak delikatnie, no. Daj, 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 daj.
Tu mamy cielaczka.
Mu, co mu damy?
Cześć, cielaczku.
Co mu damy?
Cześć, mogę cię smyrnąć?
Cześć.
Lola to jest.
Cześć, Lola. Cześć, Lola. Cześć. Cześć. Polizała mnie śmiesznym językiem. Na szorstki. Chodź kozę? No to chodź.
Może rąbie.
Koza też chyba wszystko zje, nie?
Koza tak, koza jest wszystko pewnie. No. No daj, daj, daj chlebek.
Podziel się.
<laughs> Daj mi jeszcze trochę.
Ziarno to jest chleb.
Babcia, daj, babcia, daj trochę.
Masz.
Owieczko masz od babci.
Kubusiu, chcesz przytrzymać wiadereczko?
To trochę ciasno.
Zobacz, jaka nażarta owieczka. Pogłaskasz ją? Zobacz, jakie ma fajne futerko.
Te są więcej leniwe.
Chcę sam?
Ło. Jesteśmy po kolejnym dniu jeżdżenia, zwiedzania. Byliśmy w takim, jak widzieliście, bywa i tak, takim zoo wiejskim. Oczywiście w internecie miliony różnych fantastycznych ofert, a okazuje się, że jedziecie i niewiele tam jest. Także no, dla dzieci takich pięcioletnich super, dla naszego trochę jest jeszcze za mały. Natomiast generalnie nic ciekawego. Idzie mój mąż. Idzie z hitami.
Tym, co sobie zażyczyłaś.
<laughs> Będziemy tacy grubi po tych wakacjach.
Straszne z kamerę.
Tacy grubi będziemy, nieprawda?
Żona chciała. Jedno opakowanie powiedziała, że chce.
Jednego chciałam.
Jedno opakowanie.
Jednego do kawy, bo piję kawę w naszym nowym kubku, który kupiliśmy w Wieliczce. Byliśmy nad rzeczką, ale niestety spadł deszcz, więc musieliśmy wrócić, a teraz idziemy jeszcze pospacerować tutaj po naszych terenach. Jesteśmy w miejscowości jakiej?
W Werlasie.
W Werlasie. Fajnie, bo jest tutaj bardzo spokojnie, nie ma ludzi. Idziemy pozwiedzać troszeczkę za chwilkę. A jutro będziemy jechali, właściwie nie wiem jeszcze gdzie, dopiero zaplanujemy chyba to jutro.
Nad jezioro.
Słucham?
Nad jezioro jutro.
Nad jezioro jedziemy jutro, nad Solinę. Niestety nie pochodzimy za bardzo, bo ja mam rozwalone kolano, a moja mama...
A moja mama to nic.
<laughs> A moja mama z dzieckiem to nie jest dobry pomysł na góry.
Działa.
<laughs> No.
Moja mama działa.
Działa.
Kuba,
Kałusia. Herbatka.
gdzie się wybierasz?
Kawka. Małżon. To tereny.
Kulki sobie wybrałem.
Dwie tęcze. Fantastyczne tutaj jest to, że wszędzie rosną takie dziko rosnące kwiatki, czyli takie chwaściory, które są przepiękne i przeurocze. I nikt tutaj tego nie ścina. No dobra, tutaj pobocze jak zwykle też ścięte, ale na szczęście tylko kawałeczek, a reszta wszystko jest pozarastane tak dziko. No, Bieszczady są naprawdę bardzo klimatyczne, zobaczcie jak ładnie. A zaznaczam, że niestety, jak wspominałam wcześniej, za bardzo w góry nie pójdziemy ze względu na dzieciaka, no i na moją mamę. I po części na moje kolano, które niestety bardzo mnie boli. Idziemy zobaczyć punkt widokowy, który jest akurat tutaj niedaleko nas. Już tam widać Solinę. Wędrujemy sobie i tak sobie pomyślałam, że opowiem Wam teraz historię naszego poprzedniego domu. To był dom z 1930 roku chyba, tak?
Tak.
Przerobiony taki drewniany na taką pseudo-agroturystykę. Przepiękne miejsce, bo zrobiony ten domek był naprawdę ładnie, fajny klimacik. Pani, która nas przyjmowała, była również bardzo miła. I generalnie wszystko na plus, bo też cena bardzo rozsądna, także wszystko spoko. Ale jak tylko tam weszliśmy, mój mąż mi nie wierzy.
Nieprawda.
Prawda, nie wierzy mi. Jak tylko tam weszliśmy, to ja poczułam taką trochę
Negatywną energię.
No i jak tam spaliśmy, to w ogóle przytrafiło mi się coś, czego nienawidzę, a co mam dosyć często, chociaż miałam przez jakiś czas spokój, a teraz znowu mi się zaczęło. Mianowicie paraliż senny, który przytrafia mi się ostatnio znowu niestety. Już miałam go w ciągu ostatniego pół roku ze 3 razy, a był taki moment, że miałam średnio co 2-3 tygodnie. Jeszcze przed ciążą to było chyba, nie? Czy w ciąży jeszcze też, już nie pamiętam.
W ciąży też.
Jeszcze jak mieszkaliśmy w mieszkaniu, które wynajmowaliśmy, no i to było mega nieprzyjemne, ponieważ zdarzało mi się naprawdę to ciężko. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, co ja powiedziałam?
Często. Ciężko.
Ciężko, często. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z paraliżem sennym, to jest taki moment, że wasz umysł budzi się szybciej niż ciało i nie możecie się poruszyć. I bardzo często towarzyszy temu uczucie takie, jakby ktoś był z wami obcy. I ja mam z reguły takie odczucia, że to są tak jakby duchy. Mega nieprzyjemne i budzę się i potem zawsze jestem strasznie spanikowana. Oczywiście ja wtedy tak jakby śpię, więc nic złego się ze mną nie dzieje. Poza tym, że mój umysł już działa i bardzo mu z tym źle. Natomiast mój mąż mówi, że parę razy zdarzyło się, że wydawałam jakieś dziwne jęki. <laughs> Takie jęki właśnie wydawałam. W każdym razie właśnie przytrafiło mi się to dziadostwo teraz w Byszycach. No i niestety obudziłam się po godzinie od momentu, kiedy zasnęłam. Ja zasypiałam sobie z moją mamą i z naszym dzieciakiem. Krzysiu do nas doszedł. No i właśnie obudziłam się, jak on już był, ale już spałeś chyba wtedy, prawda? Tak, bo go nie budziłam, bo Krzysiu zawsze mówi, żebym go obudziła, jak mi się to przytrafia i będzie mnie ratował.
Mhm.
<laughs> Ale ja zawsze uważam, że nie ma sensu, bo ja po prostu wtedy się budzę i no i jest okej. Natomiast tutaj w tym naszym cudownym miejscu było tak, że przez całą noc już nie mogłam zasnąć i w ogóle strasznie się wystraszyłam, bo to było tak, że przyśniło mi się, że tak jakby dalej leżę w łóżku tam w tym pokoju, w którym spaliśmy i próbuję kopać mojego małżonka, który leży obok mnie, żeby mnie wyrwał z tego stanu, a on oczywiście go tak jakby nie umiem dobudzić i no i generalnie tak. I cały czas czułam właśnie tak jakby obecność kogoś, że gdzieś tam ktoś jest obok mnie. Jakiś nieprzyjemny typ martwy.
I ja.
<laughs> Nie, nie, nie ty. A i ty, tak. No i później już nie mogłam zasnąć i uwaga. Moja mama leżała obok nas na łóżku i obok mojej mamy zaczęło coś chrobotać, a w ogóle zaznaczam, że w tym pomieszczeniu było strasznie cicho, tak po prostu to była taka cicha, tak cisza taka, jak ja to powiedziałam wcześniej?
Przytłaczające.
Nie przytłaczająca, tylko taka pusta. Tak? Mogę tak, nie wiem, czy wiecie o co.
Cisza, w której nie można wstać odgłosów nocy.
Tak, po prostu było mega cicho. Nic nie było słychać. Nawet nie było słychać oddechów waszego. To było dziwne w sumie. I usłyszałam takie chrobotanie przy łóżku mojej mamy i na początku myślałam, że to mysz.
No ale tam tak spojrzałam sobie, było dosyć jasno, bo jakaś taka reklama była przed oknem. No i nic nie widziałam, a tam tak chrobotało. Ze dwa razy. No i olałam to, mówię, dobra, coś mi się pewnie znowu przywidziało. Próbowałam zasnąć, oczywiście nie mogłam i nagle usłyszałam coś, co obudziło też Krzysia, prawda?
Tak.
I to był taki dźwięk trochę, jakby ktoś szarpał za klamkę w tym naszym pokoju. A
Nie, szarpałem, ja się obudziłem, bo myślałem, że ktoś, wydawało mi się, że ktoś nacisnął na klamkę naszą.
no bo to był taki dźwięk dziwny właśnie.
No był taki. Dlatego się obudziłem i zapytałem się, czy to ktoś...
No więc właśnie. I Krzysiu też to słyszał. Także to nie było tak, że tylko mi się wydawało. No i oczywiście w sumie nie wyszliśmy, nie sprawdziliśmy, no bo stwierdziliśmy, że to chyba niemożliwe, żeby ktoś nam na klamkę naciskał. A tam był tylko jeden gość, który jakiś tam mieszkał z nami obok, gdzieś tam po drugiej stronie. Także no wątpię, żeby on przychodził, tam coś naciskał. No nieważne, w każdym razie tak właśnie coś nam się przytrafiło. No i potem Krzysiu zasnął, a ja do 5 nad ranem nie mogłam zasnąć. Strasznie mi się chciało siku, ale bałam się wstać i nie wstałam i myślałam, że tak, łazienka była na korytarzu i myślałam, że mi pęknie pęcherz.
A łazienka była na korytarzu.
Moja mama się obudziła o 5 nad ranem, poszła siku i ja wtedy stwierdziłam, że idę z nią <laughs> za rączkę.
Za rączkę.
Strasznie czułam taki nieprzyjemny lęk i było mi strasznie źle tam w tym pomieszczeniu, mimo tego, że bardzo w ogóle tam było przyjemnie. Ale jak wyjeżdżaliśmy stamtąd, to taką ulgę poczułam, że już stamtąd jedziemy. Także dlatego właśnie ja już tam nie będę <laughs> spała więcej. Ale jak nie boicie się takich rzeczy, nie macie takiej wkręty w głowie, to zapraszamy serdecznie, bo jest przyjemnie, bardzo fajna pani i w ogóle jest super.
Jest drugi domek tam jeszcze. Jest drugi domek jeszcze, można tam spać.
Tak, w tym domku może mniej straszy. Wait for me!
Moja żona nie chce ze mną posłuchać, więc zagra...
Jak zasapaki, zasapany jesteś.
Nie, nie jestem sobą, więc zagram jej na gitarze. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem albo siostrą.
Nie lubię starego, dobrego małżeństwa.
Gin!
Kolejnych atrakcji dla naszego dzieciaka. Będziemy sobie płynąć statkiem. Wiecie, co jest najzabawniejsze w takich wycieczkach, wakacjach z dziećmi? Że robi się rzeczy, których normalnie by się nie robiło.
No? Nie, wiesz, na razie to nie.
Bo raczej nigdy nie bylibyśmy w wiejskim zoo i pewnie nie płynęlibyśmy statkiem.
Ej, a katamaranem może?
Katamaranem! Mamy ambitny plan i dzisiaj o 3:00 nad ranem wstajemy i idziemy w góry, bo stwierdziliśmy, że jednak musimy gdzieś wyjść. W związku z czym wybraliśmy szczyt nie za wysoki, żeby moje kolano nie umarło. I wierzymy w to, że wstaniemy o tej 3:00 nad ranem i pójdziemy pochodzić, a moja mama zostanie z dzieciakiem.
Na wodzie? Na wodzie. A czym płyniesz?
Godzina, słuchajcie, 21:11. A ty się tak tam chowasz, grubasku? <laughs> Jesteśmy bardzo zmotywowani. Za 6 godzin wstajemy i idziemy. Gdzie idziemy?
Nie pamiętam tej nazwy. Na górę.
Na jakąś... <laughs> Natomiast będziemy szli w nocy, no nad ranem. Zapomnieliśmy o tym, że w Bieszczadach jest bardzo dużo zwierząt. Także jest szansa, że coś zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będą to wilki. Wilki jakieś! To jest bardzo malutka góra. Ile ona ma metrów?
Ja tam 700 coś.
700 coś. Także malutka, ale ze względu na to, że jestem stara i mam zniszczone kolana, niestety wyżej na razie boję się wchodzić.
Dupy nie... Przepraszam.
Ale... Jest 3:20. Nie umiemy się obudzić. <laughs> Wschód słońca jest dopiero 5. Jezus Maria. Będziemy szli z latarkami. Boże, wstawanie o tej godzinie, posiadając dziecko, to jest jakiś dramat.
Parking gospoda. Parking gospoda. Zatrzymać. Zatrzymać, zatrzymać, zatrzymać.
Dotarliśmy w miejsce, gdzie zaczyna się szlak. Tam mój małżonek ogląda mapę, a za mną już powoli wschodzi słoneczko. Idziemy. Pierwsze widoczki.
To są Bieszczady, a nie Polańczyk.
Fantastyczne jest to, że jest tu strasznie dużo różnych kwiatów. I nikt tutaj tego nie zrywa i nie wycina. I jeszcze jedna fajna rzecz. Ponieważ Krzysiu wybrał szlak, który jest prawdopodobnie mało uczęszczany. Za bardzo tu nikt nie chodzi, bo nie ma śmieci. Także takie szlaki są spoko. A góra, na którą idziemy, nazywa się Połoma. Tak, zwierzyny na razie żadnej nie spotkaliśmy. Ale to chyba jest pies. Są jakieś ślady, więc na pewno ktoś był z psem. Ale pięknie. Jest godzina 5:42. Jaramy się, jakbyśmy na Mount Everest wchodzili. Ale właśnie stwierdziliśmy przed chwilą, że nie ma znaczenia, czy ona jest duża, czy mała. Sam fakt tego, że się zmobilizowaliśmy i idziemy, pomimo naszych uszkodzeń ciała, jest spoko. Kiedy wchodzisz na szczyt i widzisz to. <laughs> Ale to jest właśnie urok Bieszczad. Czas na drugie śniadanko. Podjęliśmy decyzję, że jednak wracamy, bo obliczyliśmy czas i stwierdziliśmy, że będzie to trwało dłużej. Więc będziemy sobie tak wędrować w sumie jakieś 4 godzinki. Także jest godzina teraz 6:33 i zmierzamy z powrotem. Także mieliśmy mega przyjemny spacerek z rana. Szkoda, że nic nie widać tutaj, ale jest bardzo przyjemnie. I mam nadzieję, że następnym razem jak tu będziemy, a planujemy przyjechać na jesień, jeśli się wszystko uda, to mam nadzieję, że wejdziemy na jakąś większą górę. Zobaczymy, jak będzie z naszymi ciałami. <laughs> Słuchajcie, właśnie przebiegł obok nas pan biegacz. <laughs> To była jedyna osoba, którą spotkaliśmy na całym szlaku, więc w ogóle super.
3 godziny wolne.
Przez tak, więcej już chyba.
Więcej, no.
I oczywiście liczyliśmy na to, że spotkamy jakąś zwierzynkę, ale cieszymy się w sumie, że nie spotkaliśmy, bo znaczy się, że nie weszliśmy za bardzo na ich teren. Natomiast widzieliśmy bardzo dużo różnych śladów, przedziwnych, wielkich, ogromnych, wyglądały jak ślady żubra. <laughs> Tak, ale pan biegacz przed chwilą nam powiedział, że widział niedźwiedzia i to niedaleko od nas.
Żubro słonia.
I o godzinie której? 6:50 jakoś tak.
Za 10 siódma, no.
Mhm. Także mieliśmy całkiem sporą szansę, że mogliśmy go zobaczyć, bo był gdzieś niedaleko stąd. Także jednak jest szansa, żeby spotkać niedźwiedzia. Ja na przykład tutaj jednego widzę.
Ale niedźwiedź uciekł przed panem.
<laughs>
Na szczęście ani niedźwiedziowi, ani panu się nic nie stało.
Tak. To prawda. Mówił, że widział walące się drzewo i za tego walącego się drzewa wyleciała taka wielka kula i uciekła. Także superancko. Jak szliśmy wcześniej, to zastanawialiśmy, skąd tu krowie placki, już wiemy skąd. Jakie fajne krowy.
Żono, content is.
Bez przeklinania, muszę wypipkać.
Wypikasz sobie.
Tam owieczki są. Są nasze owce i barany. Jeden baran. To jest, moi drodzy, szkoła. Dokładnie.
Zespół szkół w Wołkowyi, szkoła filialna w Terce.
Zaznaczam, że tam są jakieś drzwi zepsute.
Nie wiadomo, czy działa jeszcze.
No, może nie działać. Ale plac zabaw mają. Koniec atrakcji dla dorosłych. <laughs> Wracamy do zwiedzania Bieszczad według naszego dziecka. I jedziemy na kolejkę wąskotorową.
A niektórzy dorośli też by pojechali.
Niektórzy dorośli też by pojechali. Ja to bym wolała pochodzić jeszcze trochę. Niestety moje kolano bardzo mnie boli, więc nie dam rady chodzić.
No właśnie, i tak nie dasz rady chodzić.
I w takim razie no, jedziemy jechać sobie pociągiem.